Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie i ja zapraszam na horoskop chiński. Zaczynamy od szczura, będziemy kończyć na wężu. Na wężu, tak, na wężu. Tak zrobimy, ok, na wężu. Słuchajcie, teraz jest omówienie gwiazd, które są i gwiazdy ogólne. Gwiazdy ogólne, tak jak i dla wszystkich zwierząt, które, ale powiedziałam dla wszystkich zwierząt, nie <laughs> dla nas, tylko um, zwierzęta, wróć się, Złoty Tarot. Chodzi o to, żeby, że mamy gwiazdy takie same, jak co, są roczne, czyli nic się nie zmienia i musimy co niektóre osoby uważać podwójnie, a niektórzy no po prostu szczęście idzie i tylko z tego korzystać. Więc tutaj zwierzątka, które są w horoskopie chińskim, wszystko mają podwójnie. I tak samo wy możecie mieć. Więc co, zaczynamy szczury i od was, ale wróćcie, wróćcie, wróćcie. Zanim od was, to gwiazdy ogólne. Gwiazda ogólna, która jest, to jest gwiazda trzy i do niej dochodzi gwiazda również trzy, więc tutaj bym uważała na, tylko na konflikty. Nie wchodzić w konflikty, nie yy, możecie mieć do czynienia z kobietą. Kobieta, która będzie, powiem teraz te dobre, kobieta, która jest bardzo mądra, ładna, inteligentna, pracowita, co to nie ona. Możliwe, że taka kobieta Wam da też i pracę, możliwe, że taka osoba Wam też w czymś pomoże i tak dalej. I tutaj też, jeżeli chodzi o rozwijanie się, ok. Z złej strony to uważajcie w konflikty w pracy, z konflikty, yy, kochani, w związku małżeńskim, bo tutaj jest, że macie do czynienia z tyranem i ja tutaj nie mogę powiedzieć, że tyranem jest tylko mężczyzna, bo panowie to mogą być po prostu urażeni. Tu możecie mieć do czynienia z kobietą, która jest też tyranką. To jest osoba, która nawet własne dzieci, powiem tak, katuje psychicznie, mówi porządek, ja już mam dosyć, a za chwilę je przytula. Tak wybucha, że te dzieci mogą być nawet takie znerwicowane. Więc tutaj y, każdy musi dostosować do swojej sytuacji i zobaczyć też, czy takie osoby w waszym, w waszym życiu się teraz nie pojawiły lub się nie pojawią. Zobaczymy teraz, co powiedzą każde zwierzę, jeżeli mamy o gwiazdę. I wy pamiętajcie, sprawdzajcie godzina, dzień, miesiąc i, i rok. Dlatego, że każda miesiąc mówi o e, o, tutaj o swoich takich najbliższych, rok mówi o współpracownikach, kto przychodzi do Was i tak dalej, więc godzina mówi też i o dzieciach, więc tu, kochani, na to zwróćcie uwagę i wtedy jesteście w stanie się jakokolwiek zabezpieczyć, mieć oczy szeroko otwarte, kurczę, to i tamto może być, lub zobaczyć, co do Was um, zapuka, co przyniesie los. Więc co? Zaczynamy i lecimy od szczurów. Szczury. Poczekajcie, poczekajcie, bo tu mam karteczkę szczur, szczur, szczur. Teraz już inni będą wiedzieć. Kochani, szczury, wasza gwiazda, która jest, to jest gwiazda osiem. I tutaj teraz tak, dochodzi do tej gwiazdy osiem. Muszę, teraz będę mówiła te najlepsze y, sytuacje dla Was, więc wy, szczury, tutaj, jeżeli macie możliwość podjęcia jakiejkolwiek pracy, róbcie to. Tutaj możliwe dodatkowe pieniądze, rewelka. Tu jeżeli chodzi o partnerstwo, tutaj może być jakakolwiek izolacja w tym sensie, że muszę zostawić się, bo muszę jechać zarobić, albo z takich rzeczy zdrowotnych nie mogę, bo mam jakiś tam zabieg, lekkie takie te, ale jest wszystko ok. Tutaj wy macie szczęście, można powiedzieć, szczury. Ten rok dla was jest w ogóle ok. Jeszcze jest to miesiąc też i smoka, więc tutaj różne spotkania mogą być, ale w negatywnym znaczeniu, czyli muszę połączyć też um, miesiąc, który jest związany z, ze smokiem, czyli do was w waszym życiu się pojawią osoby, które będą wam coś zaproponują. I teraz zwracać uwagę, czy to nie są osoby, które rzekomo, powiem szczerze, tutaj jest, wy jesteście przyjacielami, kochani, że osoba, która was może też i głaskać, okaże się nie, nie fair, dlatego że tam jest Tajsui, więc tu bym uważała troszeczkę. Zanim cokolwiek podpiszecie, czy co tego, no to uwaga, kto do was przychodzi, nagła, ktoś będzie chciał nachalnie do was przyjść, bo ma do was interes, takich rzeczy. Różne spotkania mogą być, różnego, różnego spotkania, ale przeważnie to jest, że też osoba, która do was przychodzi, to będzie mówiła, opowiadała wam to, co ja przeżyłam, bo on jest taki i owaki. Musicie zwrócić uwagę, czy to jest osoba, która na przykład nie ma dziecka, albo wychowuje czyjeś dziecko, jest pielęgniarką, na takie rzeczy, dlatego że to jest osoba, która sama jest na przykład agresywna. Jest to osoba, która chce też od was jakiejś wiedzy. Na to musicie zwrócić uwagę. To jest takim dla was zagrożeniem, ale też, kochani, Osoby, które są w, w jakimś względzie w izolacji, czyli w więzieniach, z takich innych rzeczy, no to tutaj możliwość będzie wyjścia, możliwość będzie spotkania z, z takich, no to jest, powiem Wam szczerze, no superowo, tak? Więc Wy macie szczęście, tutaj macie pozytywną, e, pozytywne nastawienie. Tutaj bym tylko się zastanawiała, osoby, które mm, w współpracy mm, możecie mieć problem, na przykład kogoś pilnujecie, tak? Zajmujecie się kimś, musicie szybko znaleźć jakiegoś um, zastępcę, e, wspólnika, czy cokolwiek będzie tego, bo będziecie wtedy na przegranej pozycji, tak? Więc tu bym tylko pod tym względem e, szybko działała, ale tak macie superowo, więc ja za Was trzymam, kochani, kciuki. Tylko, a, jeszcze jedno. Zwróćcie uwagę, nagle ktoś będzie chciał spotkanie w gronie. Możliwe, że będzie do ośmiu osób, więc cokolwiek, bo Wy będziecie tylko słyszeć, tu będziecie tak tego, ale dostaniecie albo pismo, albo yy, coś do przeczytania, możliwe, że coś do podpisania, podpiszcie. Będzie zdanie, gdzie będziecie mogli uchronić siebie, uchronić swoje dziecko, czy cokolwiek, tak? Tutaj jest, że nie popełnicie błędów, więc tutaj bym uważała, tak? Tutaj jest, że ktoś możliwe Was będzie atakował, nie mając wiedzy, nie mając jakiejś dokumentacji. Dokumentacja jest kserowana parę razy, tak? Więc tutaj, jeżeli mam mówić, to możecie powiedzieć, proszę o sprawdzenie dokumentów, bo jest błąd. Zwłaszcza, jak, zwłaszcza, ej, zwłaszcza, że wy szczury, północ, południe, bingo! Yy, konie, wy macie opozycję do koni, czyli z osoby z czerwca, osoby, które są, mają konia, one mają właśnie dwie siódemki, więc tu bym uważała, bo wiadomości, czy na przykład sprawy urzędowe, czy jakiekolwiek, jest małe oszustwo, czegoś mogliście nie zobaczyć, coś mogliście ominąć, więc tutaj jest to najlepsza pora, żeby ominąć jakieś niebezpieczeństwo, ale też zauważyć, co do Was przychodzi. Tutaj bym uważała właśnie na osoby z kwietnia, osoby, które przyjeżdżają, wy jesteście północ, nie, północ są konie, północ, południe, kto przyjeżdża z północy? Jeżeli będziecie wiedzieć, kochani, Jesteście po prostu wtedy, macie taki szereg, wiecie, oczy otwarte i kuźwa, nie dacie się wpierniczyć między wódka a zakąskę, wiecie o co chodzi. To jest też nauczycielka, to jest osoba, która jest o dwóch twarzach będziecie mieć do czynienia. Bo wy macie z tą osobą opozycję i to jest opozycja, to nie jest opozycja tylko w tym miesiącu, to jest cały czas, więc tu musicie uważać, aniołki, uważać. Ja Wam, e, szczury, dziękuję, kochani. Ja zapraszam teraz e, Bawoł i Tygrys. Bawoły i tygrysy, wy macie gwiazdę szóstkę. Gratuluję. Ja też sobie gratuluję. Do tego dochodzi kolejna szóstka, czyli musicie uważać, żebyście też czegoś nie przegapili. Tutaj możliwości różne macie. Będziecie mieć super pomysły, będziecie mieć do wyboru partnerstwo, rozwije, żeby coś rozwinąć, cokolwiek. Macie iść, nie ma tego, że mam wahania, czy cokolwiek. Jeżeli chodzi o partnerstwo, otwórzcie troszeczkę oczy. Możliwe, że ktoś wam mydli, o Jezu, jaka ty jesteś cudowna, moja cycylunka i tak tego. Musicie otworzyć oczy. Ale z drugiej strony, jeżeli macie takie osoby, które wam tak ładnie słodzą i teraz jest to nie tylko mężczyźni, tylko też, no tak, tak, masz rację, masz rację, koleżanko, no to jest dla was e, tego no słodko pierdząca. Więc tu musicie zwrócić uwagę, czy to jest siostra, czy to jest e, e, mama, tata i tak dalej, i tak dalej. Tutaj będzie chodziło u, u was o partnerstwo e, związane, czyli chcę z wami współpracować albo chcę, żebyście wy ze mną współpracowali. Tutaj otwarcie mówić o pracy. Tutaj jeżeli macie duże możliwości, działajcie. Jeżeli chcecie zmienić pracę, możecie zmienić, ale dopiero kiedy znajdziecie sobie inną. Nie to, że zrzucacie i tam piernicze. Nie, będziesz miał już nagraną, wtedy możesz iść, tak? Bo tutaj jak rzucicie, to potem ta osoba ci powie, ale ja mam, wiesz co, wybieram jednak, że nie. Tutaj trzeba powalczyć. Wy w tym roku musicie, tygrysy i bawoły, powalczyć o siebie. Ale macie coś dane z niebios, więc tutaj siła, odwaga, wybór, czy cokolwiek, działajcie. Tutaj możecie mieć do czynienia z politykami, tu możecie mieć do czynienia z osobami, kochani, którym im się coś nie, nie udało. Tutaj jest możliwość, że ktoś wam zaproponuje, żebyście byli gdzieś, nie wiem, urząd, rada, czy cokolwiek z takich wyższych stanowisk. Idźcie w to, idźcie w to. Tutaj jest, że będziecie mogli się pokazać. Z drugiej strony możecie dostać na przykład propozycję od mm, No, no i jakie tam, o dobra, od listonosza i od drugiego listonosza, który gdzieś tam gdzieś indziej tego. I tutaj jeden i drugi albo siebie nie lubią, albo wie-, wiecie, ja ci daję to, bo ja jestem na wyższym, na jakimś, bo ja jestem tam naczelnikiem, a ten, no ja jestem tylko zwykłym listonoszem, ale ja, ja dam radę, ale ten jest uczciwy, a ten taki słodko pierdzący, więc tutaj na to też zwróćcie uwagę, tak? Na z takich rzeczy. Ale tak, to mogę powiedzieć, że macie rewelkę, więc tutaj to jest działanie. Nie wchodzić w żadne konflikty, nie wchodzić w, bo tutaj konflikt będzie taki, że ktoś będzie chciał was, wa, wasze pomysły, wasze możliwości z takich rzeczy. Tu bym uważała. Zwracajcie uwagę na osoby, które są z czerwca szóstego, kochani, z dziesiątego czerwca, z takich rzeczy. Tutaj z takich od osób możecie dostać propozycję. Możliwe, że on w jakimś sensie Wam też pomoże, ta osoba, gdzie będzie miała szóstkę, pomoże Wam wyjść do przodu, zwłaszcza osoby, które nie mają metalu, a metal Wam coś zaproponuje, to idźcie, idźcie, działajcie, jeżeli chodzi o to, to bym działała, bo tutaj ta osoba Wam da, doda Wam skrzydeł z takich rzeczy, nie? Ale teraz tak, spotkania będą, będziecie mieć, to są miasto, to tutaj będziecie mieć coś związane z miastem, nie wiem, to są i ratusze, to są i yy, lub tam uderzyć gdzieś do, żeby jakaś oferta czy cokolwiek była, urzędy, wszystko co jest związane z miastem. Tutaj są też, że mm, możecie być u osoby, która jest mm, na przykład dentysta, który prowadzi, a jest najdroższy na przykład w waszej okolicy, a prowadzi na mieście i jest on taki znany i macie jakiekolwiek bóle, to tam idźcie, tam gdzie was przyjmą od razu i to będzie zrobione szybciutko, ale bez bólu, tylko zabolicie. Ale z takich rzeczy, tak? Tutaj są też i z-, możecie mieć do czynienia na przykład ze złotnikami, z osobami, które prowadzą jakąś działalność. To są, no powiem Wam szczerze, ten miesiąc dla Was jest no też rewelka, więc tutaj bym zadziałała, tak? Bo może być, że teraz się Wam zacznie pokazywać, a za dwa tygodnie już to będzie się kończyło. Więc tu bym Przez te dwa tygodnie, jeżeli będzie jakaś okazja, ciągnąć, by, złapać byka za rogi i, i po prostu skorzystać z oferty, tak? Żebyście wy mieli dobrze. Tutaj z takich. Partnerstwo to tutaj może być tylko problem z tym, że możecie komuś powiedzieć przykrość przez osobę, którą, której zaufacie, nie podejmować żadnych pochopnych decyzji. Romanse mogą być, kochani, ale to jest związane, tutaj bardziej bym uważała o zazdrość. Ktoś możliwe, albo wy możecie być bardzo mocno zazdrosne i możecie popełnić głupotę. Tutaj bym uważała, tutaj będzie podwójne, tylko wiecie, więc tu już bym uważała. A tak, tygrysy, macie zarąbiście. Trzymajcie się i działajcie, tak samo i bawoły. To jest dla was. Tutaj wy macie możliwości. Tutaj jest nawet, że możecie napisać książkę. Może być przyjść jakiś fajny pomysł, gdzie później będzie realizowany. Macie iść, macie działać. To jest dla was czas. Musicie powalczyć, aniołki. A dane jest coś wam z niebios, bo to jest gwiazda yy, szczęśliwa. Więc ja za was trzymam, aniołki, kciuki. Ja wam ślicznie dziękuję. Ja zapraszam teraz króliczka. Królik. Króliki. Wasza gwiazda jest jedynka, no i jedynka przychodzi tutaj. Fajnie, nowe możliwości. Jest to związane, jedynki do czterech jest związane też i z ziemią, więc tutaj dużo będziecie też i działać. E, zwróćcie uwagę na różne blokady. Możecie sami mieć różne blokady. E, ja mogę Wam powiedzieć e, z praktyki, tak jak ja to widzę w połączeniu, czyli blokadę może Wam zrobić osoba z poznaku zachodu lub z poznaku koguta. Możliwe, że tutaj jakiekolwiek sprawy będziecie mieć urzędowe, też będą gdzieś zablokowane. Możliwe, że Wy nagle powiecie, że na przykład nie możecie lub nowy etap w Waszym życiu się zacznie, tak? To, co było zablokowane, nagle będzie szło do przodu. Teraz tak, zwracać uwagę na różne, powiem tak, w Waszym gronie pojawi się osoba, która będzie nie za fajna. Będzie to osoba, która będzie twardo stąpała po ziemi. Co to jest nie ona? Będzie to osoba, która będzie bardzo lubiła jeść, będzie to osoba, która pokaże się, że ona ma. Będzie no, taka trochę wielka pani, wielki pan, a tak naprawdę coś w im życiu się zablokuje, że będzie potrzebowała od Was jakiejkolwiek pomocy, to uważajcie na tą osobę, bo tutaj będą nieczyste zagrania. Z drugiej strony macie uważać na osoby, z którymi rozmawiacie, z którymi, którzy do Was coś na przykład będą pisać, rozmawiać, będziecie patrzeć się w cztery oczy, bo tutaj będzie coś kogel-mogel taki robiony, czyli będzie kłamstwo, oszustwo, tak? Będziecie tą osobę łapać. Jest to osoba, która powie, Jezu, ja nie mogę jeść, albo powie, kurczę, wiesz, jakie tam jest pyszne jedzenie? No, więc tutaj z takimi osobami będziecie mieć do czynienia. Jeżeli chodzi o pracę i z takich innych rzeczy, tu możecie zacząć działać. Tu możecie coś nowego rozpocząć, tu możecie naprawdę iść do przodu, ale dla niektórych pojawi się też osoba na brykanie, czyli bara, bara, ryki, tiki. I teraz tak, jest to osoba, teraz tak, jak się pojawi, to bądźcie ostrożni, jest to osoba, która będzie chciała, no co powiem Wam szczerze, tak, dwa razy w dzień uprawiać seks, będzie takie, to to będzie no wymiatać, co to nie ona, ale z drugiej strony, jeżeli taka osoba się w Waszym życiu pojawiła, też zrobi nagle blokadę, adios, nie ma mnie, więc na takie osoby uwaga. I to są osoby, które tak, ja Cię kocham, a jutro Cię będzie nienawidził, bo będzie wszystko mówił, że to jest Twoja wina, więc tu no bądźcie ostrożne w pracy. Też nowe fajne pomysły, nowe, nowe fajne te możecie mieć, tylko zabraknie w pracy jakiejś małej pierdółki, małego elementu, czy małej chęci, czy cokolwiek. Coś, co ma małe takie, jak klucze, te ząbki, z takich rzeczy. Ktoś powie, nie, to mi nie jest potrzebne, czy cokolwiek. To ja powiem, że to jest Ci potrzebne, bo przez to możesz coś nie przejść. Możliwe, że ktoś Cię właśnie w ten sposób też i zrani. Tutaj są też związane z pieniędzmi, tak? Czekacie na jakieś pieniądze i są jeszcze blokady. Możliwe, że przyszły i nagle jakaś blokada jest, ktoś Ci nie wyśle pieniędzy. Z takich rzeczy, tak? Na Waszej drodze się pojawi sarna albo jelonek młody. Kochani, będziecie na łąkach koło lasu, dziś będziecie przyjeżdżać, to to jest znak, żebyście uważali na swoje ciało, ale też na elementy takie, co związane są, co można rozbić, tak? Coś, czyli szyba, no z takich tych, dostaniecie jakieś ostrzeżenie, kochani, ale nic się nie stanie, to jest No, jelątek będzie waszym takim znakiem, tak? Młody, możliwe, że zobaczycie takiego starszy, starszą osobę, ale tu bardziej bym dostrzegała młode jelątki. To jest znak, żebyście uważali właśnie na nogi, na, podczas podróży, z takich rzeczy, żebyście nie jechali tam, gdzie są te wywrotki takie z takich tych. No. Możliwe, że jakieś przyjęcie będziecie, będziecie mieć, to tutaj też uwaga na wiadomości, które to będziecie dostawać, tak? Żeby nie były to wiadomości, że e, będziecie płakać, o, albo takie, wiecie, będziecie, no nie wiem, może to będzie płacz ze szczęścia, bo też tak może być, więc tutaj uwaga. I ja Wam ślicznie dziękuję, króliczki. Ja zapraszam teraz, poczekajcie, wąż i smok. O Bożeż ty, mój kochany, wy, węże mają teraz przerąbane. No. Jeżeli ktoś ma węża z miesiąca, to uwaga, na, wiecie, na znajomych z takich tych. No, wiecie co? Puh, ja mam, ja wiem co tego i to jest jednak prawda. Na wasze, powiem tak, smoki i węże. Teraz tak, u was, w, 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 smok ma w ogóle jest tą, dobra. U was będą różnekolwiek spotkania. Ktoś do was będzie przychodził do domu, to jest raz. To będzie matka, to będzie kobieta, która ma dziecko chore, która sama wychowuje dziecko. Kochani, kobieta, którą mogliście poznać dwa tygodnie temu, nagle chce z wami do was przyjść. Jest to kobieta, która lub osoba, która powie, że ktoś był wobec niej agresywny. Jest to osoba, która powie, ja no, zerwał ze mną zaręczyny, albo ja zerwałam z nim zaręczyny. Jest to osoba, która będzie opowiadała, że straciła um, ładne chwile, albo po prostu straciła czas z nie tą osobą. Tu uwaga! To jest, tu, tu, tu oczy szeroko, to jest osoba kulka wodna niebezpieczna. Jest to osoba, która zrobi taką borutę. To jest osoba, która też może być, no to co? Przespałam się, no i co? No i co? Zabronisz mi? Z takich rzeczy. O Bożeż, nie, ona jest okropna, więc tutaj uwaga, będziecie mieć do czynienia z osobą, która smoki i, i, i węże, która będzie zbierała informacje i która będzie chciała tą informację prze, przekazać dalej, która was może zgnoić, tak? Tu uwaga, jeżeli chodzi o węże i o smoki, tu musicie uważać.
Tutaj nie ma. Tu y, ktoś będzie też i smokom rozkazywał. Zrób tam, tam, co ty zrobiłeś, jak ty to zrobiłeś. To jest, kochani, to będzie coś takiego, że was będzie nosiło. Jakiekolwiek ktoś powie, ty pomożesz mi, pożycz mi pieniądze. Nie, bo nie, nie odzyskacie. Ktoś powie, ty słuchaj, zrób coś dla mnie. Powiem od razu wam, nie dostaniecie nic, jeszcze dostaniecie podziękowanie takie, że będziecie mieć ciśnienie dwieście na dwieście. Więc tu w tym miesiącu uwaga, uwaga, smoki i węże, tu musicie uważać, dlatego że jest jeszcze, są dwie trójki, czyli podwójne uderzenie, pod taki, to jest, to są gwiazdy konfliktu, czyli osoby, które do was przyjdą, będą konfliktowe. Osoby, które, gdzie wy się pojawicie, na przykład u kogoś i będziecie widzieć ten konflikt. To uwaga, tutaj żadnych pożyczek, żadnych nikomu nic nie bierzemy, nie robimy coś sprytem, że nam się uda, bo wam się nie uda. Tutaj będzie wycyckanie. Tu możecie też spotkać osobę, która pracuje w żwirowni, no coś związane z piaskiem, dojeżdża z takich rzeczy. E, kochani, tutaj bym zwróciła uwagę tylko na to, że tą osobę interesuje szmal. Szmal i tylko to. E, więc dla niektórych no, będzie nie okej. Dla kobiet, które są samotne, poznanie kogoś, ale tutaj jest, jak kogoś poznacie, to zwróćcie uwagę, żeby wasza druga połówka nie, nie, no, sobie czegoś nie zrobiła. A dlaczego? Bo w praktyce, jak mam tego, to zawsze jest, że ktoś się o czymś dowiedział, tak? Tutaj z takich rzeczy, więc tutaj jeżeli macie na bara bara, a tutaj możecie mieć do czynienia właśnie z psami, a węże ze świnkami. No ze świnkami to będzie no słodko pierdzący, o, będzie gadał, ale świnka zawsze wyjdzie na prostą, więc tu bym y, uważała y, smoki na psy, tak? Tutaj na te osoby bym uważała, dlatego że tutaj będzie Boruta. Tutaj będą, możecie mieć nawet spotkanie w hotelu. To ktoś was, y, jakaś osoba trzecia was może zauważyć. Tutaj są różne spotkania, więc tutaj w ogóle zresztą dla niektórych coś wyjdzie już na światło dzienne, tak jak już pokazywałam też i w kartach, więc tutaj będą jakieś konflikty, jakieś nieporozumienia, ale też coś wyjdzie, a zwłaszcza, że jest smoki i w tym kierunku, gdzie są smoki i wąże, jest tajsui, więc tutaj ostrzeżenia. Będziecie spotykać osoby chore, więc tu uważać, nie ma lipy. Musicie być uważ- ostrożni, No i osoby, które mają urojenia, takie, które um, mogą zniszczyć Wam życie. E, dlatego powiedziałam, że osoby ta, takie, które mogą powiedzieć, że spali z, z Twoim partnerem, z mężem, czy coś tam zrobili, to dla Was jest już ostrzeżenie serca. Kuźwa słodko pierdząca, trzeba jej tego, zadajcie jej pytanie, takim tym, tym, na przykład gdzie Wasz partner był, czy cokolwiek był z Wami, a Wy wiecie, żeby ona wtedy wpierniczyła się między wiecie gdzie i Wy macie możliwość ją powiedzieć jej, wypije papier. Więc tu uwaga, tutaj macie no troszeczkę niebezpieczeństwo. No i ja wiem o, o co chodzi, bo do mnie też dzisiaj przychodzi kobieta. Poznałam jej za, no i no tego i, i, i jest podobnie, więc tu bym uważała, ale nie jest, <laughs> nie, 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 wróćcie, wróćcie się, która no, kochani, chce, żebym jej pomogła, ale ja wiem z czym i z czym ja mam do czynienia, więc ja muszę ją jakoś tak inaczej poprowadzić, wiecie o co chodzi, więc was też o to, kochani, proszę. Moi kochani, ja Wam życzę wszystkiego dobrego i jeszcze, kochani, jakieś czytanko zrobię, ale też i ciekawostki, które mam, które też wam, chcę się z Wami podzielić. To na pewno też i nagram. Ja bardzo bym prosiła, żebyście Wy teraz uważali na jakiekolwiek współpra- smoki i węże, z kim współpracujecie, tak? Kogo spotkacie, ale zwłaszcza na kobiety. I to nie jest związane, że to jest kobieta młoda, a tamta jest starsza i nic, bo ta starsza też ci zrobi koło tego, tak jak, kochani, w praktyce mi wychodzi, więc tu uważajcie, aniołki. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.